Wyobraź sobie, że budzisz się po operacji, ale nie w swoim ciele. Słyszysz głosy, widzisz siebie i nagle zdajesz sobie sprawę, że umarłaś. Co byś zrobił, gdybyś odkrył, że śmierć to dopiero początek największej prawdy o tobie? Nie czekaj, aż życie samo pokaże ci granice. Posłuchaj historii, która może zmienić wszystko, w co wierzyłeś o śmierci, miłości i tym, co naprawdę znaczy być w domu. Muzyka w tle cichnie, a ja otwieram oczy, choć wszystko dookoła wydaje się jakby za mgłą. Słyszę głos, nieco przytłumiony, jakby dochodził z oddali, mówiący: Klara, obudź się, Klara, wróć do nas. Ale nie czuję się Klara. Właściwie mam wrażenie, że to pomyłka, jakby ktoś pomylił pacjentów. Próbuję poruszyć ręką, unieść ją w górę i powiedzieć: hej, jestem tutaj, wszystko jest w porządku. Ale nikt mnie nie słyszy. Nie reagują. Ich skupienie skierowane jest gdzie indziej. Dopiero po chwili zauważam, że patrzę na siebie. Stoję u stóp szpitalnego łóżka. Widzę swoje ciało. Oni próbują je ocalić, ratować, reanimować, ale dla mnie to już tylko powłoka. Wiem, że to ja. Rozpoznaję tę twarz, ale nie czuję z nią żadnego związku. Jakby ktoś wyjął mnie z wnętrza i ustawił obok. To uczucie oderwania jest zaskakujące, ale nie straszne. Jestem bardziej zaintrygowana niż przerażona. Zaraz potem coś mnie unosi. Powoli, łagodnie, bez żadnego oporu, aż trafiam do rogu sali operacyjnej i spoglądam z góry. Widzę ich wszystkich. Lekarza z zaciśniętymi ustami, pielęgniarkę z drżącymi dłońmi, monitor, który pulsuje w chaotycznym rytmie. Obserwuję to z dystansem, jakby to był film, którego zakończenie już znam. Ale zanim zdążę się zastanowić nad tym głębiej, coś mnie pochłania, jakby siła, której nie potrafię nazwać, wciągała mnie do ciemności. I to nie była taka zwykła ciemność. To była gęsta, niemal materialna pustka. Mój największy lęk z dzieciństwa. Jako dziewczynka panicznie bałam się ciemności. Nie dlatego, że była ciemna, ale dlatego, że nie wiedziałam, co w niej się kryje. W domu często panował chaos, bywało brutalnie. Ciemność kojarzyła mi się z niepewnością i bólem, więc teraz, w tej przestrzeni bez światła, czułam ten sam niepokój, ale jednocześnie coś we mnie szeptało: znajdź światło, choćby najmniejsze. I znalazłam je, malutką iskierkę na horyzoncie. Utrzymałam na niej wzrok i powtarzałam w sobie: tylko się tego trzymaj, wszystko będzie dobrze. Światło powiększało się z każdą sekundą. Najpierw jak kropka, potem jak księżyc w pełni, aż w końcu pochłonęło mnie całkowicie. I wtedy wszystko się zmieniło. Nie czułam już ciała. Byłam tylko świadomością, otoczoną najczystszą, najpiękniejszą bielą, jakiej nigdy wcześniej nie widziałam. To światło miało strukturę, jakby było utkane z emocji. Otulało mnie ciepłem, miłością, zrozumieniem.
Zanurzona w tym świetle poczułam coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. To nie było zwykłe poczucie bezpieczeństwa. To było absolutne zjednoczenie z czymś większym ode mnie. Światło nie tylko mnie otaczało, ono mną było. Każda cząstka mnie rezonowała z miłością, której nigdy wcześniej nie znałam. To było jak powrót do miejsca, którego nigdy nie znałam, ale które od zawsze było moim domem. Zaczęłam się poruszać, choć nie czułam żadnego ruchu. Przez tę przestrzeń pełną bieli płynęłam jak mgła, aż pojawiła się droga. Po obu jej stronach stali istoty w długich szatach z kapturem. Wyglądali jak zakonnicy, ale nie czułam żadnego dogmatu. Z ich obecności emanował tylko spokój. Nie mieli twarzy, a jednak wiedziałam, że są świadomi mojego przejścia. Ich energia otulała mnie jak ciepły szal w zimowy wieczór. Mimo że całe życie bałam się męskiej siły, przez ojca, który był człowiekiem trudnym i wybuchowym, teraz czułam, że ta męskość, której się bałam, może być też opiekuńcza, dobra, uzdrawiająca. Na końcu tej drogi jeden z nich wyszedł przede mnie. Jego kaptur był opuszczony głęboko. W miejscu twarzy wirująca ciemność i świetliste drobinki, jak galaktyka w ruchu. Nie mówił słowami, ale każde jego zdanie pojawiało się we mnie, jakby przekazywał myśli prosto do mojego wnętrza. Nie możesz zostać, usłyszałam. To jeszcze nie twój czas. Zadrżałam. Poczułam coś, czego się nie spodziewałam. Bunt. Jak to nie mój czas? Przecież po raz pierwszy w życiu poczułam, czym jest miłość. Po raz pierwszy poczułam, że jestem chciana. Nie mogłam odejść stąd. Nie mogłam wrócić. Błagam, powiedziałam. Ja już jestem w domu. Zawsze chciałam znaleźć miejsce, do którego należę. I właśnie tu jestem. Nie możecie mi tego odebrać. Wtedy jego przekaz dotarł do mnie z nową siłą. Masz córkę. Ona cię potrzebuje. Nie było w tym szantażu, nie było przymusu. Była tylko miłość, ta sama, którą czułam do tego światła. I nim zdążyłam zaprotestować, znowu byłam w ciele. Wróciłam. Czułam ból, czułam ciężar, ale najbardziej czułam, że już nigdy nie będę taka sama. Jeśli to, co słyszysz, poruszyło w tobie jakąś strunę, zasubskrybuj ten kanał. To miejsce tworzymy razem, z intencją dzielenia się tym, co niewidzialne, ale prawdziwe. Napisz w komentarzu, czy ty też kiedykolwiek poczułeś, że jesteś nie na swoim miejscu? Albo co dla ciebie oznacza prawdziwy dom? Twoja historia może być iskrą dla innych. Nie musisz pisać wiele. Czasem jedno zdanie zmienia wszystko. Po powrocie do ciała nie pamiętałam nic. Przez pierwsze dni po operacji funkcjonowałam jak w półśnie, znieczulona lekami, zmęczona, próbująca dojść do siebie fizycznie, ale wewnętrznie czułam się pusta, jakby coś się wydarzyło, czego nie umiałam nazwać. Dopiero kilka tygodni później, gdy po raz pierwszy wyszłam z domu, coś we mnie się przebudziło.
Byłam na kolacji z moim bratem w małej restauracji w centrum miasta i nagle zalała mnie fala emocji, ale nie moich. Poczułam wszystko, co czuli ludzie wokół mnie. Strach, niepokój, frustrację, bóle w nogach, ból w plecach, drżenie rąk starszej pani przy stoliku obok. To było tak silne, że aż się zachwiałam. Spojrzałam na brata i próbowałam udawać, że nic się nie dzieje, ale w środku panikowałam. Boże, pomyślałam, chyba zaczynam wariować. Nie wiedziałam jeszcze, że właśnie wtedy zaczęły się moje zdolności. Od tamtej pory nic nie było takie samo. Emocje innych ludzi zaczęły wpływać na mnie tak, jakby były moimi własnymi. Nie umiałam się od nich odciąć. Nie miałam jeszcze żadnych narzędzi, by zrozumieć, co się dzieje. Czułam się jak naczynie przepełnione wodą, która nie przestaje się wlewać. Świat wokół mnie, wcześniej cichy, neutralny, teraz był głośny, pełen energii, które nie należały do mnie, ale których nie umiałam ignorować. Zaczęłam zadawać pytania. W duchu. Do kogokolwiek, kto mnie słyszy. Dlaczego ja? Co mam z tym zrobić? I tak jak kiedyś błagałam o znak w kościele, tak teraz po raz drugi w życiu coś lub ktoś odpowiedział. Spotkałam kobietę na warsztatach oddechowych, która spojrzała na mnie, jakby mnie znała od zawsze i powiedziała: masz dar, ale trzeba się nauczyć, jak go używać. To był początek mojej nowej drogi. Zaczęłam pracować z nauczycielami duchowymi. Nie byli to ludzie w białych szatach czy guru z tysięcznymi obserwatorami. To byli cisi przewodnicy, terapeuci, medytanci, osoby, które doświadczyły podobnego przebudzenia. Uczyli mnie, jak rozróżniać swoje emocje od cudzych, jak tworzyć granice energetyczne, jak słuchać, nie chłonąć, jak być kanałem, a nie gąbką. Zaczęłam też medytować, głęboko. Wchodziłam w przestrzenie wewnętrzne, które wcześniej były dla mnie niedostępne. Miałam wizje, obrazy, czasem słowa, których nie znałam, a które pojawiały się w moim umyśle z wyraźnym przesłaniem. I choć nadal nie rozumiałam wszystkiego, coś się uspokoiło. Po raz pierwszy od lat nie czułam strachu. Przez większość mojego życia czułam się jak ktoś z zewnątrz. Nawet w dzieciństwie, choć dorastałam w pięknym otoczeniu, willa z ogrodem, wyjazdy na wakacje do południowej Hiszpanii, prywatna szkoła, coś we mnie zawsze szeptało, że nie należę do tego świata. Wszyscy wokół grali w jakąś grę, której zasad nie rozumiałam. Uśmiechy przy kolacji, eleganckie gesty, rozmowy o niczym. Wszystko na pokaz. A ja? Ja czułam więcej, widziałam więcej, ale nikt nie chciał o tym słuchać. Mój ojciec był człowiekiem, którego trudno opisać jednym słowem.
Prawnik z twardą ręką, mężczyzna, który w pracy błyszczał, a w domu gasł. Gdy wracał, napięcie w ścianach rosło jak ciśnienie przed burzą. Nigdy nie było wiadomo, w jakim humorze go zastaniemy. A jeśli był po alkoholu, a był często, nikt nie śmiał się odzywać. Mama robiła wszystko, by dom wyglądał jak należy, ale w oczach miała ciągły niepokój. Uczyła nas z siostrą jednej rzeczy. Nie wychylaj się, bądź grzeczna, uważaj, co mówisz. I tak się nauczyłam. Milczeć, przetrwać, ukrywać swoje pytania, swoją wrażliwość, swoje dziwne sny, które nawiedzały mnie nocami i budziły ze łzami. Mama była kobietą o złotym sercu, ale całkowicie zdominowaną przez lęk. Bała się życia, bała się śmierci, bała się, że coś się stanie. I nieświadomie zaszczepiła to we mnie. Z wiekiem uczyłam się żyć tak, jak mnie nauczono. Ładnie wyglądać, uśmiechać się w odpowiednich momentach, mówić to, co wypada. Zostałam modelką, bo to wydawało się logicznym przedłużeniem życia w świetle fleszy, które znałam od dziecka. Aparaty, sesje, pokazy. W teorii bajka, w praktyce codzienna walka z własnym odbiciem. Czy jestem wystarczająco dobra? Czy pasuję? Czy nie przytyłam o pół kilograma? Czułam się nieautentyczna w każdym ruchu. I mimo, że osiągnęłam sukces, magazyny, wyjazdy, prestiż, wewnętrznie czułam się jak oszustka. Byłam aktorką w cudzym teatrze, w cudzej historii. Gdy miałam trzydzieści cztery lata, wszystko się we mnie zawaliło. Rozpadło się małżeństwo, zostałam z córką, małą, mądrą dziewczynką, która patrzyła na mnie oczami pełnymi nadziei, a ja nie miałam jej nic do zaoferowania. Czułam się przegrana, pusta, bez kierunku. Pewnego popołudnia weszłam do kościoła. Sama nie wiem, co mnie tam przyciągnęło. Może rozpacz, może intuicja. Uklękłam. I pierwszy raz od lat się nie modliłam, ja błagałam, żeby mi ktoś powiedział, co dalej, żebym przestała czuć się taka zagubiona. Trzy dni później miałam operację kolana. I wtedy wszystko się zmieniło. Z tą operacją zwlekałam latami. Kiedyś, jeszcze jako młoda kobieta, miałam wypadek podczas wakacji we Włoszech. Morze było wtedy niespokojne, a ja zsunęłam się ze skały prosto w silny prąd, który złapał mnie za nogę i pociągnął. Woda była jak żywa istota, nieprzewidywalna i bezwzględna. Pamiętam ten moment, kiedy nie mogłam się ruszyć. Moje kolano było całkowicie przemieszczone, a ja nie miałam siły walczyć. Partner, z którym byłam wtedy w podróży, uratował mnie. Gdyby nie jego refleks, pewnie nie wyszłabym na brzeg. Od tamtej chwili moje kolano nigdy nie było takie samo. Ale jako modelka nie mogłam sobie pozwolić na długą rekonwalescencję. W tamtych czasach zabiegi były inwazyjne, a blizna na nodze mogła zakończyć moją karierę. Więc odwlekałam.
Rok za rokiem. Aż w końcu, mając już za sobą świat wybiegów i całe to złudzenie doskonałości, zdecydowałam się. Nowoczesna artroskopia wydawała się bezpieczna. Lekarze byli spokojni. Ja byłam spokojna. Dzień operacji zaczął się zupełnie zwyczajnie. Leżałam na łóżku szpitalnym, czekając, aż mnie wezwą. Wtedy wydarzyło się coś, co dziś odczytuję jako znak. Moje ciało zaczęło się trząść, nie z zimna. To było coś głębszego, jakby dusza próbowała mnie ostrzec. Pielęgniarka zauważyła to i zapytała, czy chcę dodatkowy koc. Kiwnęłam głową. Gdy tylko mnie przykryła, wszystko się uspokoiło. Ciało zareagowało, jakby właśnie otrzymało ochronę. Wprowadzono mnie na salę. Pamiętam jeszcze, jak kładłam się na stole operacyjnym. Kolejny koc, dotyk i koniec. Nie podali mi jeszcze leków usypiających, ale ja już odpłynęłam. Zupełnie jakby moje ciało i umysł podjęły decyzję wcześniej, zanim lekarze zdążyli cokolwiek zrobić. Operacja trwała dłużej niż planowano. Lekarze nie spodziewali się, że kolano będzie w tak złym stanie. Byłam na stole niemal dwie godziny dłużej niż przewidywano, a moje ciało, wycieńczone, szczupłe, osłabione, nie poradziło sobie z ilością anestetyków. Gdy trafiłam na salę pooperacyjną, mój oddech był nieregularny. Serce walczyło. I wtedy zaczęło się to wszystko. Moja dusza, jakby zmęczona trzymaniem się tej rzeczywistości, postanowiła się uwolnić. I to nie było coś dramatycznego, bolesnego. To było miękkie, delikatne, jak oddech, który się wydycha z ulgą. Nie potrafię powiedzieć, ile dokładnie trwał ten moment między światami. Czas tam nie płynął tak jak tutaj. Wszystko działo się jednocześnie. Przeszłość, teraźniejszość i coś, co mogłoby być przyszłością, zlały się w jedno doświadczenie. Po tym, jak wróciłam do ciała, przez wiele dni miałam wrażenie, że coś się rozciąga we mnie. Jakby fragmenty innego wymiaru zostały zapisane w moich kościach, w moim oddechu, w sposobie, w jaki patrzyłam na ludzi. Ale nie pamiętałam jeszcze całego doświadczenia. Pojawiało się stopniowo, kawałkami, jak wspomnienia z bardzo odległego snu, które wyłaniają się dopiero wtedy, gdy coś je wywoła. Zapach, obraz, głos. Jednym z pierwszych takich przebłysków był sen. Śniłam o świetle, ale nie takim zwyczajnym, o tym samym, w którym byłam wtedy. I wraz z tym snem wróciły emocje, które towarzyszyły mi tam, bezgraniczne bezpieczeństwo, miłość pozbawiona jakichkolwiek warunków, uczucie, że wszystko jest dokładnie takie, jakie powinno być. Zaczęłam wtedy zapisywać wszystko, co się we mnie pojawiało. Zdania, wizje, pojedyncze odczucia. Nie próbowałam tego zrozumieć, po prostu notowałam. I z czasem zaczęły się z tego wyłaniać wzorce, jakby wiadomości. Czułam, że nie jestem sama, że to, co przeżyłam, było początkiem, nie końcem. I że nie wróciłam tutaj bez powodu. Zaczęli pojawiać się ludzie.
Nie przypadkowo, bo w tej rzeczywistości już nie wierzę w przypadki. To byli ci, którzy coś przynosili. Czasem słowo, czasem pytanie, czasem spojrzenie, które mówiło więcej niż rozmowa. Zaczęłam pracować z kobietą, która zajmowała się uzdrawianiem energetycznym. Nie nazywała siebie uzdrowicielką, ale jej obecność była jak ciepła kąpiel dla duszy. Pracowałyśmy razem w ciszy, w oddechu, w dotyku, w słuchaniu tego, co ciało ma do powiedzenia. I wtedy przypomniałam sobie więcej. Przypomniałam sobie moment, w którym patrzyłam na siebie z góry, widząc medyków próbujących przywrócić mnie do życia. Przypomniałam sobie to uczucie, gdy byłam unoszona do rogu sali, jakby jakaś delikatna ręka brała mnie pod opiekę. I przypomniałam sobie twarz, a raczej jej brak, istoty w kapturze, która powiedziała mi, że muszę wracać. To wróciło do mnie z taką siłą, że zalały mnie łzy, bo choć wróciłam, to w środku wciąż byłam tam. Część mnie nigdy nie opuściła tego miejsca. I wiedziałam, że jeśli tu jestem, jeśli żyję, to dlatego, że mam coś do zrobienia. Coś większego niż kiedykolwiek sądziłam. Przez całe życie wydawało mi się, że żeby być kimś, trzeba mieć dyplomy, certyfikaty, tytuły. Mój ojciec powtarzał, że tylko wykształcenie i prestiż mają wartość. A ja czułam się jak oszustka. Miałam doświadczenie, miałam przeczucia, miałam serce, które chciało pomagać, ale nie miałam papierów. I przez długi czas właśnie to powstrzymywało mnie przed tym, by zacząć działać. Jak mogłam mówić innym o uzdrawianiu, skoro sama czułam się niekompletna? Ale życie zaczęło do mnie mówić, przez ludzi. Obcy przychodzili i opowiadali mi swoje historie. Przyjaciele powierzali mi rzeczy, których nie mówili nikomu. Czasami czułam, że wystarczy jedno moje zdanie, by coś w nich się rozluźniło. Nie chodziło o wiedzę, chodziło o obecność. Byłam z nimi cała, bez oceniania, bez analizowania, bez udawania, że mam odpowiedzi. I wtedy zaczęłam rozumieć, że może właśnie o to chodzi. Przyszła do mnie kobieta. Nie znałyśmy się. Usiadła na mojej sofie i po prostu wybuchła płaczem. Przez pierwsze piętnaście minut nie powiedziała ani słowa. Ja też nie. Byłam tylko. Trzymałam przestrzeń. I potem cicho powiedziała, pierwszy raz od lat czuję się widziana. I to był dla mnie znak. Nie muszę niczego udowadniać. To, co mam, nie pochodzi z książek. Pochodzi z życia, z przeżycia śmierci, z powrotu. To dar i nie mogę go już ignorować. Zaczęłam prowadzić sesję. Na początku nieśmiało, zawsze z wątpliwościami, zawsze z pytaniem, czy to naprawdę coś daje? Ale odpowiedzi przychodziły same, w postaci zmian, których doświadczały osoby, które do mnie trafiały. Jedna kobieta powiedziała, Po rozmowie z tobą czuję, że pierwszy raz od dzieciństwa mogę oddychać. Inna. Dotknęłaś miejsca, do którego nikt nigdy wcześniej nie dotarł. A ja czułam, że każda ich ulga przynosi ulgę również mnie. To było wzajemne uzdrawianie. Ich przemiana była moją. Ich łzy były moimi. Zaczęłam ufać, że to, co robię, ma sens, nawet jeśli nie pasuje do żadnej znanej definicji zawodu. Nie jestem psychologiem, nie jestem terapeutką, ale jestem obecnością, przestrzenią, lustrem, w którym mogą zobaczyć swoje światło. Z biegiem czasu zrozumiałam jeszcze jedno. To wszystko było dla mnie. Żebym mogła sama siebie pokochać, zobaczyć, zrozumieć. Bo tylko wtedy mogłam to przekazać dalej. Tylko wtedy mogłam stać się narzędziem. A im mniej się bałam, tym więcej mogłam dać. Przestałam się przepraszać za to, kim jestem. Przestałam tłumaczyć. Po prostu byłam. Z czasem zaczęłam rozumieć, że moje życie, tak pełne napięć, błędów, lęków i zawahań, miało sens. Każda rana, każda decyzja, każda porażka prowadziła mnie do tego punktu. Nie byłoby tej siły we mnie, gdyby nie wcześniejsza kruchość. Nie byłoby tej mądrości, gdyby nie wcześniejsze zagubienie. To nie była droga linearna. To była spirala, kręta, czasem bolesna, ale prowadząca coraz głębiej. Zmieniło się też moje postrzeganie rzeczywistości. To, co kiedyś uważałam za ważne, sukcesy zawodowe, wygląd, opinia innych, straciło swoje znaczenie. Liczyła się tylko jedna rzecz – autentyczność. Czy jestem prawdziwa? Czy moje tak naprawdę znaczy tak, a nie nie? Czy moje działania wynikają z lęku czy z miłości? Te pytania zaczęły być moimi kompasami. Nie byłam już tą samą kobietą. Zmieniło się moje ciało, sposób, w jaki się poruszałam, jak oddychałam, jak mówiłam. Przestałam się spieszyć, przestałam gonić i, co najważniejsze, przestałam się bać. A strach towarzyszył mi całe życie. To on sterował moimi wyborami, moimi reakcjami, moim ciałem, które zamieniało się w kulę nerwów. Teraz strach wciąż się pojawia, ale nie rządzi mną. Nauczyłam się z nim rozmawiać, słuchać go, ale nie iść za nim ślepo. Jedna z najważniejszych rzeczy, których się nauczyłam, to że każda emocja, nawet ta najciemniejsza, ma w sobie ziarno światła. Smutek, gniew, zazdrość – to wszystko są sygnały, prośby o uwagę, o troskę. Przestałam je tłumić. Zamiast tego daję im przestrzeń. I to przyniosło mi spokój, jakiego nigdy wcześniej nie znałam. Zaczęłam też inaczej patrzeć na innych ludzi. Kiedyś byłam pełna ocen, może nie zawsze świadomie, ale jednak. Teraz wiem, że każdy z nas nosi coś, czego nie widać. Historię, której nie opowiedział. Ranę, której nie pokazał. I dlatego stałam się bardziej łagodna. Wobec siebie i wobec świata. A im więcej miałam w sobie tej łagodności, tym więcej cudów zaczęło się dziać wokół mnie. Pojawiały się synchroniczności, Spotkania, które zmieniały kierunek dnia, słowa wypowiedziane w idealnym momencie, sny, które niosły odpowiedzi. Zaczęłam żyć w dialogu z czymś większym, ze świadomością, że nie jestem sama, że prowadzono mnie przez cały czas. Nawet wtedy, gdy krzyczałam w poduszkę, że nie dam rady, nawet wtedy, gdy leżałam na dnie, ktoś tam był, coś lub ktoś zawsze trzymał mnie za rękę. Im dłużej żyłam z tą świadomością, tym bardziej wszystko układało się na nowo. Zaczęłam dostrzegać sens nawet tam, gdzie wcześniej widziałam tylko stratę. Rozstanie z ojcem mojej córki, śmierć rodziców, upadek kariery – wszystko to było jak rozdziały w książce, które z perspektywy całości okazywały się niezbędne. Nic nie było przypadkiem. I nawet jeśli bolało, miało głęboki sens. Uczyłam się wybaczać, ale nie w sposób romantyczny, raczej jako wybór. Bo noszenie w sobie urazy to jak picie trucizny z nadzieją, że zaszkodzi komuś innemu. Wybaczenie nie było dla nich. Było dla mnie. Zaczęłam prowadzić warsztaty. Niewielkie, intymne, często w kręgu, przy świecach. Nie mówiłam ludziom, co mają robić. Pytałam, słuchałam. Pomagałam im dotrzeć do tego miejsca w sobie, które znałam bardzo dobrze. Miejsca, gdzie boli, ale też gdzie ukryte jest światło. Kiedyś myślałam, że trzeba być kimś wyjątkowym, by prowadzić innych. Teraz wiem, że wystarczy być sobą. W pełni, autentycznie, z całą swoją historią i pęknięciami. Jedna z uczestniczek powiedziała mi po spotkaniu: nie wiem, co zrobiłaś, ale pierwszy raz od lat czuję, że nie muszę niczego udawać. Uśmiechnęłam się. Wiedziałam, o czym mówi. Całe życie próbowałam być kimś, dopasować się, wtopić się w oczekiwania. A teraz? Teraz wszystko, co robiłam, było drogą powrotu do siebie. Córka, która była powodem, dla którego wróciłam do życia tamtego dnia, wyrosła na kobietę o wielkiej wrażliwości. Dziś to ona przypomina mi o tym, co najważniejsze. Czasem patrzę na nią i myślę, to dla niej nauczyłam się kochać siebie, bo tylko wtedy mogłam naprawdę kochać ją, nie przekazując jej swoich lęków, tylko wolność. Nie jestem już tą kobietą, która drży ze strachu przed ciemnością. Jestem tą, która potrafi w tej ciemności zapalić światło, nawet jeśli to tylko mały płomień. I wiem, że każdy z nas ma w sobie taki płomień, że nawet jeśli życie cię połamie, możesz siebie poskładać. Inaczej, na nowo, ale prawdziwie. To nie powrót do starej wersji siebie jest celem. Celem jest urodzić się na nowo, bardziej sobą niż kiedykolwiek wcześniej. I choć moje ciało ma swoje ograniczenia, blizny i zmęczenie, to dusza. Dusza nigdy nie była silniejsza.
A może właśnie dlatego, że tyle przeszła. Znam swoje cienie. I właśnie dlatego mogę iść w świat ze światłem, bo nie boję się już nocy. Dziś mam siedemdziesiąt jeden lat. I choć moje kolana czasem przypominają o sobie z bólem, a ciało nie porusza się już z tą samą lekkością co kiedyś, to nigdy nie czułam się bardziej żywa. W środku czuję się wolna, silna i zadziwiająco spokojna. Nie dlatego, że wszystko się ułożyło, ale dlatego, że przestałam walczyć z tym, co jest. Pogodziłam się z tym światem i z tym, co poza nim. Wiem, że śmierć nie jest końcem, jest przejściem, bramą i gdy nadejdzie mój moment, wrócę do domu, nie z żalem, z wdzięcznością. Nie boję się już końca, bo wiem, że to, co czeka po drugiej stronie, to miłość. Miłość bezwarunkowa, której nie trzeba zasłużyć, nie trzeba udowadniać, nie trzeba się wpasować. Miłość, która mówi, zawsze byłaś wystarczająca, już od początku. Jeśli miałabym zostawić ci jedną myśl, to właśnie tę. Jesteś kochany. Dokładnie taki, jaki jesteś. Bez żadnych ale. Każdy z nas ma w sobie iskrę, która pragnie być widziana. Czasem ukrytą głęboko pod warstwami lęku, traumy, samotności. Ale ona tam jest. I kiedy ją odnajdziesz, wszystko się zmieni. Nie świat zewnętrzny, ale twoje spojrzenie na niego. A to wystarczy, by zacząć żyć inaczej. Prawdziwie, w zgodzie ze sobą. Jeśli ta opowieść poruszyła coś w tobie, zapraszam cię z całego serca do zostania z nami tutaj, na tym kanale. Kliknij subskrybuj. Nie po to, żeby nie przegapić kolejnych filmów, ale po to, żebyśmy mogli dalej wspólnie tworzyć tę przestrzeń. Miejsce, gdzie można być sobą, gdzie opowieści mają moc, gdzie dusze się rozpoznają. Podziel się w komentarzu swoją historią. Może miałeś własne doświadczenie na granicy życia i śmierci? Może przyszedł do ciebie sen, który zmienił wszystko? A może po prostu coś w tej historii dotknęło twojego serca? Napisz. Nie dlatego, że wypada, ale dlatego, że twoje słowa mogą być dokładnie tym, czego ktoś inny dziś potrzebuje. Powiedz też, czy ten film był dla ciebie ważny. Co z niego zabierasz? Czego się nauczyłeś? A jeśli tylko chcesz, napisz jedno słowo, które najlepiej opisuje, co teraz czujesz. My tu jesteśmy, czytamy, słuchamy i tworzymy to razem. Dziękuję, że tu jesteś. Naprawdę.